Administracja lokalna od czasów średniowiecznych po współczesność. Wydarzenie wpisywało się w Europejskie Dni Dziedzictwa, przebiegające pod hasłem Tajemnice codzienności. Urząd Miasta przygotował z tej okazji kilka atrakcji.
Tegoroczne Europejskie Dni Dziedzictwa odbywają się pod hasłem Tajemnice codzienności. Stwierdziliśmy, że chcielibyśmy pokazać naszej społeczności lokalnej, jak działała administracja lokalna w dawnych czasach. Czyli tutaj mamy średniowiecze, taki przełom piętnastego szesnastego wieku, natomiast w głównym budynku chcieliśmy pokazać czasy pruskie. Tam jest dokładnie rok tysiąc dziewięćset dwunasty. I oczywiście zwiedzamy cały obszar budynków Urzędu Miasta Torunia, który odbywał się w ramach garnizonu, w tym na końcu właśnie Kreishaus, czyli miejsce, gdzie urzędował Landrat, a obecnie mieści właśnie się Urząd Miasta Torunia i siedziba naszego prezydenta, którego gabinet również można zwiedzić.
Tutaj w tej chwili za nami trwa jakiś średniowieczny sąd nad czarownicą, tak?
Generalnie chcieliśmy przedstawić sąd gorącego prawa. W dawnych czasach, kiedy jakiś rzezimieszek ukradł coś, na przykład na mieście, i w tym momencie nie czekało się na wymiar sprawiedliwości ileś wiele tygodni, tylko mieszczanie mieli za zadanie z krzykiem prowadzić go na ratusz. I w tym momencie odbywał się tak zwany sąd gorącego prawa, gdzie wyroki były ferowane niemalże natychmiast. No i kończyły się generalnie przy pręgierzu albo w dybach, gdzie ktoś musiał spędzić ileś tam godzin. No oczywiście jak jest kobieta, no tutaj koledzy w tym momencie szukają po prostu <laughs> jakichś sił nieczystych. Oczywiście jeżeli znaleźli kobietę, która o miedzianych włosach, która była oczywiście wtedy ewenementem, powiedzmy, rzadkością jakąś tam, no to posądzenie oczywiście o czary, <laughs> pakt z diabłem.
W cieniu baszty Koci Łeb została zainscenizowana kancelaria, w której wystawione były dokumenty i pieczęcie lakowe przygotowane przez Muzeum Piśmiennictwa i Drukarstwa w Grębocinie. Chętni mogli otrzymać od skryby dokument urzędowy wzorowany na tych wystawianych w Toruniu w czasach średniowiecza i wziąć udział w warsztatach pisania gęsim piórem lub na tabliczkach woskowych.
Z nami Dariusz Subocz z Muzeum Drukarstwa i Piśmiennictwa. W jaki sposób wy wpisujecie się w te dzisiejsze obchody?
No, robimy inscenizację skryptorium. Przybliżamy dawne techniki piśmiennicze. To już drukarskie to jeszcze nie ten czas, ale, ale tutaj opowiadamy o materiałach używanych w średniowieczu, o pergaminie, o papierze, o tabliczkach woskowych, a przy okazji zachęcamy młodzież do tego, żeby korzystała z tych najprostszych przyrządów, takich jak patyk, jak pióro i próbowała kaligrafii. Wychodzi to lepiej, gorzej, ale najważniejsze, że jest dobra zabawa. Wszyscy się bawią, pomimo tego, że e, przeważnie brudzą sobie ręce. To nie jest w tym momencie problem.
No to trochę o to chodzi.
Dobra zabawa, tak. Przynajmniej wiadomo, że były próby.
Ponadto odbywały się inscenizacje przedstawiające działanie Sądu Gorącego Prawa.
W końcu pokrzyczy!
Taka pokazówka dla publiczności, która jest coraz więcej na szczęście, jak postępowano z drobnymi rzezimieszkami. Nie ma tu wyrafinowanych kar, zbyt dużych. Są to ludzie, którzy ukradli jakiś mieszek, produkt na straganie u jakiegoś kupca, ewentualnie no, czarownica, która zbyt nisko latała, zawadziła o jakąś wieżę ratuszową i spadła, nie umierając. Pokazujemy, jak postępowano, delikatnie jak najbardziej, wypalając różnego rodzaju piętna, zakuwając w dymy, trzymając pod pręgierzem, batorząc batogiem.
Do głównego budynku Urzędu Miasta przy wałach generała Sikorskiego zapraszali pruscy wartownicy, a na parterze zostało zainscenizowane biuro meldunkowe i pobór do wojska z początków dwudziestego wieku. Inscenizacja przygotowana została przy współpracy z twierdzą Toruń Fort czwarty.
Europejskie Dni Dziedzictwa Kulturowego w Toruniu są okazją tego, żeby zaprezentować pracę Urzędu Miasta w dziewiętnastym wieku. Dzisiaj oprócz tych urzędowych spraw prezentujemy także pracę Komisji Poborowej. Tutaj kolega po mojej prawej stronie jest urzędnikiem miejskim, troszeczkę więcej wie na temat pracy administratury.
No właśnie, Adam, jak to wyglądało dawniej?
No, jeżeli chodzi o pracę w urzędzie, była to praca dosyć ciężka, ale ciekawa. Ciężka dlatego, że ciężko się domyć. Jednak atrament to atrament. Ciekawa dlatego, że można poznawać ludzi, tych, którzy mieszkają w Toruniu i na przedmieściach, gdyż jeszcze Toruń w tamtych czasach pełen przedmieść. Ludzie chcą się meldować w Toruniu, bo to jednak wielki ośrodek miejski, dosyć dobra praca, dlatego że cały czas rozbudowuje nam się twierdza, więc praca jest przy budowie fortów. No i też podnoszą swój status, no bo przedmieście typu Mokre, Chełmińskie, a miasto Tor, no to jednak, jednak jest zupełnie co innego.
Pobór do armii, no to musi być i lekarz, tak?
Tak, dzisiaj wszyscy petenci, rekruci przechodzą również komisję wojskową obowiązkową. Także badamy wzrok, badamy słuch, ciśnienie albo nadciśnienie. <laughs> Mierzymy wzrost. Jest także dokonywane rozpytanie polityczne, a następnie koledzy rozpytują do, o stosunek do armii i do wojska. Także troszeczkę więcej mogą też o tym powiedzieć.
No właśnie, no to jaki stosunek do, do armii mają torunianie?
Znaczy pilnujemy, żeby wszyscy się ochotniczo zgłaszali, tak? Jak ktoś jest mniej ochotniczy, no to wtedy pod bagnetami zaprowadzamy prosto pod komisję.
W czasie imprezy można było poznać tajniki pracy administracji lokalnej od czasów średniowiecznych przez okres pruski po czasy współczesne.
Zapraszam. Powalczysz jeszcze. Siadamy, rozluźnić nogi.
Weryfikację wstępną medyczną przeszedł? Jak? Aha, czyli jednak coś tam, panie doktorze, jest nie... Nawet powiem więcej, będzie można się opatrzyć.
Kierujemy na granicę z Francją, tam też nie jest źle. Służba.
Elementy scenografii udostępnione zostały przez Muzeum Historyczno-Wojskowe w Toruniu.